Witam również pana dyrektora Biura Stowarzyszenia Księgowych. Takie nagrody niespodzianki Dariusza Podolskiego, który zaproponuje Państwu.
Zapraszam wszystkich do współpracy z Wydziałem Nauk Ekonomicznych, do tego, żeby ta wiedza, którą zdobywacie dzisiaj i którą pogłębiacie i która już jest bardzo wysoka, przydała się w kolejnym etapie kształcenia, czyli na poziomie studiów wyższych.
W dzisiejszym dniu odbywa się szósty Ogólnopolski Konkurs Wiedzy z Finansów i Rachunkowości. Adresowany jest on do szkół ponadgimnazjalnych, głównie w nim udział biorą szkoły ekonomiczne, czyli technika ekonomiczne.
Mam nadzieję, że tutaj Państwo nie będą mieli wątpliwości co do pytań.
Konkurs składa się z dwóch etapów. W pierwszym etapie przesyłany jest test internetowo i następnie w finale mają uczniowie do rozwiązania test finałowy, obejmujący zagadnienia głównie z zakresu finansów i, i rachunkowości oraz dwa pytania otwarte.
Czas start, sześćdziesiąt minut. Życzę Państwu powodzenia.
Przeliczenie, proszę Państwa, to badania amerykańskie pliku banknotów skutecznie uśmierza ból. Okazało się, że jak te dolary przeliczyli, ból automatycznie przechodził. Nie wiem, bo to są wyniki badań amerykańskich.
W sumie dwa tysiące złotych przeznaczamy na, na nagrody, również książki, to są głównie nasze wydawnictwa.
Także
Gratuluję panu.
nie mam jakiegoś napisanego. Serdecznie gratuluję. Podziwiam Pana osiągnięcia. Bardzo proszę. Pierwsze miejsce w szóstym konkursie wiedzy z rachunkowości finansów zajęła pani Anna Marczyńska z Zespołu Szkół Ekonomiczno-Administracyjnych w Bydgoszczy, przygotowana pod kierunkiem pani Małgorzaty Kościk. Gratulujemy.
Nie było tak źle. Były konkursy, które były trochę trudniejsze. Zaskoczyły mnie zadania otwarte, ale poszły dobrze najwyraźniej.
Aby przygotować finalistę, trzeba to włożyć dużo, dużo pracy i ze strony nauczyciela, i ze strony ucznia.
Głównymi organizatorami konkursu jest Stowarzyszenie Księgowych w Polsce Oddział Okręgowy w Koszalinie, Katedra Finansów i Katedra Rachunkowości Wydziału Nauk Ekonomicznych Politechniki Koszalińskiej oraz pomagają nam tutaj przy organizacji studenci samorządu wydziałowego.